Kancelarii. Wtedy jest wytrzymały i można go napompować.
Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na spotkanie z panem Stanisławem Piętą, posłem Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie, panie pośle.
Witam gorąco panią redaktor. Dzień dobry państwu.
Panie pośle, no myślę, że nie możemy zacząć od innej kwestii niż niedzielna debata pomiędzy Bronisławem Komorowskim a Andrzejem Dudą. Jak z punktu widzenia obywatela ocenia pan to, co działo się w niedzielę w trakcie debaty?
Moim zdaniem Andrzej Duda zaprezentował pełen profesjonalizm, spokój, kulturę. Ja rozumiem, że nasi przeciwnicy chcieliby zrobić z Andrzeja Dudy jakiegoś radykała. To się nie udało. Andrzej Duda nie dał się sprowokować. Wyraźnie było widać, że stroną agresywną był obecny prezydent. Ja jestem przekonany, że Andrzej Duda swoim spokojem, kulturą osiągnął bardzo dużo i to się przełoży na dobry wynik Andrzeja Dudy, na zwycięstwo. To jest nie tylko moje wrażenie, widzimy także reakcje setek tysięcy ludzi w internecie, wyraźnie przyznają zwycięstwo Andrzejowi Dudzie. Ja też, drodzy Państwo, rozmawiam z dziesiątkami, setkami, jeśli nie już tysiącami ludźmi, bo codziennie jestem na ulicach Bielska Białej przed targowiskiem, tutaj na jedenastego listopada, tutaj na placu Chrobrego. Mam przyjemność rozmawiać z bielszczanami i widzę, jak opinia o naszym kandydacie zmienia się, jak Andrzej Duda zyskuje zaufanie, zyskuje poparcie. Ja rozumiem, że w pierwszej turze wygrał tutaj Bronisław Komorowski, ale jestem przekonany, proszę Państwa, że nawet tutaj, nawet w Bielsku Białej zwycięży dwudziestego czwartego Andrzej Duda.
Panie pośle, no bo właśnie jeżeli chodzi o te komentarze internautów, no to tutaj zdania są oczywiście podzielone. Ja jednak trafiłam na te komentarze, które mm, sugerują, że jednak zwycięstwo w tej debacie było po stronie Bronisława Komorowskiego. E, czym kandydat Prawa i Sprawiedliwości, w czym Andrzej Duda jest mocniejszy? Jakie są jego mocniejsze strony?
Kwestia przygotowania merytorycznego. Andrzej Duda jest wykładowcą akademickim, jest doktorem nauk prawnych, był bardzo aktywnym posłem na Sejm Rzeczypospolitej, jest najlepszym parlamentarzystą polskim w Europarlamencie, zgłosił najwięcej, przygotował najwięcej raportów. Kompetencja, wiedza merytoryczna. Wydaje mi się, że przewaga no, intelektualna jest ewidentna. Pan prezydent Komorowski zarzucał wczoraj Andrzejowi Dudzie, że ma nad sobą prezesa. No ale na miłość boską, przecież wszyscy słyszeliśmy, widzieliśmy te materiały filmowe ze spaceru pana prezydenta. Przecież, przecież za panem prezydentem biega sztab doradców, którzy mu podpowiadają, kogo ma zaprosić do pałacu, kogo ma przytulić, gdzie się ma obrócić. Panu prezydentowi Komorowskiemu potrzebne są podpowiedzi na poziomie elementarnych reakcji emocjonalnych. Więc ja mam wrażenie takie, że no pan prezydent Komorowski jest człowiekiem zmęczonym, człowiekiem, który sobie nie radzi z ciężarem pełnionej funkcji, nie radzi sobie z emocjami. Moim zdaniem przewaga Andrzeja Dudy jest miażdżąca, ale to też nie oznacza, że będziemy, będziemy jakoś agresywnie atakować pana prezydenta Komorowskiego. No proszę pani, no przecież co to szkodziło? Zastosować jakiś chwyt poniżej pasa i zapytać na przykład pana prezydenta Komorowskiego o jego przygodę z myślistwem. No niech wytłumaczy milionom Polaków, jaką satysfakcję czerpie z zabicia zwierzęta, zwierzęcia. No, jaką satysfakcję ma, fotografując się nad truchłem jelenia, a przecież internet jest pełen tego rodzaju fotografii. Czy na przykład można go było zapytać o spotkanie z panem Nikołajem Patruszewem, generałem Federalnej Służby Bezpieczeństwa, człowiekiem oskarżanym przez zamordowanego Aleksandra Litwinienkę o wysadzenie w powietrze bloków mieszkalnych w Moskwie, co Putinowi było potrzebne do wywołania drugiej wojny czeczeńskiej. No co pan generał Nikołaj Patruszew robił w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego? No, y można było zadać te pytania. Zresztą między nami mówiąc, uważam, że prezydent, który spotyka się, prezydent państwa polskiego, który spotyka się z wysokim funkcjonariuszem obcych służb specjalnych, no jest osobą wówczas wysoce niewiarygodną, zwłaszcza jeżeli unika odpowiedzi na takie pytania.
Wiemy, że Andrzej Duda jest lepszy, ale to, na czym nam zależy, to pozyskanie dla jego programu wyborców, pozyskanie poparcia Polaków. Chcemy pokazać, jak wielkim błędem jest obecna polityka prowadzona przez Platformę, przez prezydenta Komorowskiego. Musimy się zatroszczyć o przyszłość naszych dzieci, naszych wnuków.
No właśnie, panie pośle, bo ja o to chciałam zapytać, ponieważ dziesiątego maja w pierwszej rundzie zwyciężył Andrzej Duda, ale była to bardzo niewielka przewaga. Zostało kilka dni do kolejnej tury głosowania. Co zamierzacie państwo zrobić? Co możecie państwo zaoferować tym osobom, które albo jeszcze na chwilę obecną nie są zdecydowane, osobom, które w pierwszej rundzie oddały głos na innych kandydatów? I jak Prawo i Sprawiedliwość zamierza przekonać do tego, że to właśnie Andrzej Duda będzie lepszym prezydentem?
Chcemy pokazać, jak wielkie błędy popełnił obóz rządzący, jakie fatalne podjęto decyzje dla polskiej gospodarki, dla polskich pracowników. Tych przykładów naprawdę nie brakuje. Pierwsze z brzegu. Dlaczego Polska kupuje francuskie helikoptery? Mamy dwie dobre fabryki już funkcjonujące w naszym kraju, produkujące sprzęt najwyższej klasy. Dlaczego za te helikoptery mamy zapłacić dwa razy więcej niż wcześniej zapłaciła Brazylia? Dlaczego Polska kupiła pociąg Pendolino, chociaż wagony produkowane w P E S ie są równie dobre? Wagony produkowane w P E S ie mogą jeździć z prędkością dwieście kilometrów na godzinę. Na żadnym torze kolejowym w Polsce nie można rozwinąć większej prędkości niż sto sześćdziesiąt kilometrów. Nawet na tym torze Zawiercie Warszawa jest to niemożliwe z uwagi na to, że pęd powietrza mógłby doprowadzić do kolejowej katastrofy. Te pociągi po prostu mogłyby wypaść z szyn. Przepłaciliśmy setki, setki milionów złotych. Dlaczego Narodowy Bank Polski zlecił produkcję bilonu w mennicy w Wielkiej Brytanii, a nie w polskiej Mennicy? Dlaczego Polska godzi się na najwyższe ceny za rosyjski gaz? Przypomnę, przecież ten rząd chciał doprowadzić do podpisania kontraktu, który by obowiązywał do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku. No przecież z mojego punktu widzenia to jest zdrada stanu. Dlaczego na torze wodnym do Świnoujścia położono rury Nord Streamu, przez co największe zbiornikowce nie mogą nam dostarczać gazu do gazoportu? Dlaczego gazoport, zbiornik jest budowany przez firmę kontrolowaną przez Gazprom? Dlaczego ten zbiornik niezgodnie z technologią został wybudowany? Dlaczego firma, która doprowadziła do takich zaniedbań, nie zapłaci Polsce kar umownych? Jaki, jaka jest odpowiedzialność ludzi, którzy podpisywali kontrakt? Spraw, które kompromitują, bardzo poważnych spraw, które kompromitują obecną ekipę, jest bardzo dużo. No, gdzie wtedy był prezydent? Przecież pan Sławomir Nowak, który zajmował się sprawą Pendolino, był jego ministrem.
Przepraszam bardzo, panie pośle, bo mówimy tutaj o takich dużych rzeczach, tak? Mówimy o helikopterach, mówimy o Pendolino, mówimy o gazie, ale jaka korzyść dla mnie, jako dla obywatela tego kraju, wypłynie z tego, że to właśnie Andrzej Duda zostanie prezydentem?
Nie będzie się pani musiała wstydzić. Będzie pani mogła być dumna z polskiego prezydenta. Nie będzie popełniał żenujących gaf. Będzie wiedział, jak przyjąć gości, jak zachować się wizytując inny kraj. Poza tym będzie aktywnym prezydentem, będzie zgłaszał inicjatywy ustawodawcze, będzie pilnował naszych interesów na arenie międzynarodowej. To nie jest tak, że my mamy być tylko spolegliwym krajem wykonującym zlecenia z Berlina, Brukseli. W Unii Europejskiej trwa ekonomiczna walka i nie możemy zgodzić się na politykę, która będzie prowadzić do wzrostu cen za energię elektryczną, do zniszczenia naszego górnictwa węglowego. No Andrzej Duda te sprawy doskonale rozumie. Po prostu Polska, której prezydentem będzie Andrzej Duda, będzie pilnowała swoich interesów, będzie pilnowała interesów Polaków, pani interesów.
Panie pośle, ja jednak będę drążyła ten temat, bo to, o czym w tej chwili pan poseł mówił, ja mam wrażenie, że mnie dotyka jedynie pośrednio, ale ja nadal chcę konkret. Jak zmieni się moje życie w momencie, kiedy prezydentem zostanie Andrzej Duda?
Pani życie może się w ogóle nie zmienić. Ja mówię o czymś, co będzie dotykało panią, mnie, wszystkich Polaków. To, że prezydentem Rzeczypospolitej będzie Andrzej Duda, będzie skutkowało rozwojem gospodarczym, powstaniem nowych firm. Jak to się bezpośrednio przełoży na pani życie? Bardzo prosto. Jest pani dziennikarką, pracuje pani w telewizji. Jeżeli do Bielska Białej przyjedzie wielu nowych przedsiębiorców, jeżeli otworzą tutaj swoje firmy, to firmy te będą potrzebowały reklamy, będą potrzebowały promocji, przyjdą do państwa z prośbą o współpracę. Gospodarka polska będzie się rozwijać. To oznacza także rozwój branży reklamowej. Więcej pieniędzy dla mediów, wyższe zyski dla właściciela firmy, większy zarobek dla pani redaktor.
I rozumiem, że Andrzej Duda jest tego gwarantem.
Andrzej Duda jest człowiekiem, który rozumie ten system połączonych naczyń. Musimy zatrzymać emigrację Polaków, musimy obniżyć tutaj podatki, nie możemy się godzić na dekarbonizację, nie możemy się godzić na kwoty za emisję C O dwa, nie możemy się godzić na najwyższe ceny gazu. Musimy obniżyć koszty, ale nie koszty pracownicze, bo Polacy zarabiają w Polsce naprawdę niewiele. Dlaczego pracownik Fiata zarabia znacznie, znacznie mniej niż pracownik Volkswagena w, w Czechach? No, no dlatego, że rząd nie dba wystarczająco o interesy Polaków. Rząd się Polaków boi. Przecież jeden jakiś profesorek ostatnio zalecał Polakom młodym emigrację, bo się bał ich opinii, ich zdania. No na miłość boską, o to nam chodzi? Nie, chodzi nam o to, żebyśmy rozwijali Polskę, żebyśmy się bogacili jakoś społeczeństwo, byśmy nadrabiali te wielo, wieloletnie zaniedbania, które spowodowała tutaj okupacja, a potem niewola komunistyczna. No naprawdę mamy wielką siłę, wielką energię. Mamy nadal, pomimo tej polityki edukacyjnej, najlepiej przygotowaną młodzież w zestawieniu z młodzieżą państw zachodnich. Mamy atuty, możemy się rozwijać o wiele, wiele szybciej niż się rozwijamy. Proszę spojrzeć na Turcję, jaką tam dynamikę ma gospodarka. Musimy uwierzyć w nasze zwycięstwo. Nie możemy się poddać, nie możemy ani ulec tym naciskom Moskwy, która też usiłuje podporządkować nasze, naszą gospodarkę swoim interesom, sprzedać tutaj jak najwięcej drogiego gazu, jak najwięcej swojego węgla. No nie może tak być, że my zamykamy kopalnię, a rząd godzi się na import rosyjskiego węgla. Nie możemy się godzić na naciski państw Unii Europejskiej, na ich oczekiwania w zakresie podnoszenia polskich podatków. No nie. Mamy swoją siłę, mamy swoją godność, mamy swoją historię, mamy swoją, swoje interesy i będziemy o to walczyć.
Panie pośle, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. No i co? Życzę chyba sobie, tak jak i Polakom, aby te piękne słowa nie pozostały tylko w sferze słów. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękuję pani redaktor, bardzo dziękuję państwu.